Jak co roku w szkółce leśnej Nadleśnictwa Trzebież w Tanowie można nabyć drzewko bożonarodzeniowe. Dominuje świerk pospolity, który pochodzi z plantacji, a częściowo z cięć przerzedzających.
Jest to świerk pospolity z naszego tutaj lasu. Są i jodełki ze szkółki leśnej. Jest, jest także ze szkółki leśnej świerk kłujący. Oczywiście, jeżeli zapotrzebowanie będzie wzrastało, jesteśmy w stanie przygotować następne partie choinek. Nie chcemy wycinać na zapas, żeby zawsze były świeże. Jeżeli te zostaną sprzedane, na pewno przygotujemy nową partię.
Tradycją kontynuowaną od lat jest możliwość ogrzania się przy ognisku, upieczenia kiełbaski i otrzymania ekologicznego upominku od leśników.
Szukamy przede wszystkim fajnej choineczki. Jeszcze nie wiem, bo dopiero przyjechaliśmy, więc, ale chyba się zdecydujemy tutaj na tą jodełkę. Kto będzie dekorował? Dzieci będą dekorowały, bo to ich rola. Czym będą dekorowały? No tym po prostu, co mamy, zbieramy już od pokoleń z, z domów rodzinnych, to co jeszcze zostało, no i to, co w tej chwili powstaje nowe, bo nowe pokolenie przygotowuje swoje dekoracje.
Lampeczki kolorowe, drewniane figurki, e, grzybki, Mikołajki i na pewno nie tak jak obecnie, tylko musi być kolorowo i wesoło.
Sprzedaż potrwa do dwudziestego pierwszego grudnia. Po choinkę można przyjechać od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do czternastej. Chętni mogą przywieźć ze sobą kiełbaski i upiec je przy ognisku. W tanowskim punkcie można także za darmo otrzymać gałązki na stroiki.
Często przyjeżdżają rodziny, również z dziećmi i robią sobie tu takie krótkie drugie śniadanie, pieczą kiełbaski. Mamy tutaj kijki dostępne, możemy udostępnić chętnym. No, należy tylko w kiełbaskę się zaopatrzyć, bo nie mamy tutaj punktu gastronomicznego, ale wiem, że co roku sporo osób korzysta z tej dodatkowej atrakcji.
Pracownicy nadleśnictwa tradycyjnie wręczają ekologiczne ozdoby świąteczne do powieszenia na choince.